Jajo na grzankach to wcale nie musi być nudny temat. Zaczynam od podsmażenia na maśle kilku kromek dobrego chleba na zakwasie. W tym samym czasie na jeszcze większej ilości masła podsmażam drobno posiekaną szalotkę. Masła nie rozgrzewam zbyt mocno, ponieważ nie chcę przypalić szalotki, żeby jajocha nie była gorzka, bo nie ma nic gorszego jak goryczka w jajoszce. Przyprawiam cebulę solą i pieprzem i dodaję jedną małą ostrą papryczkę. Dodaję też dużo posiekanej cebuli dymki i wszystko dosłownie prażę, żeby wydobyć słodycz oraz ostrość. Trochę masła też nie zaszkodzi. Do 4 jajek dodaję 200 ml mleka i porządnie wszystko mieszam. Przyprawiam solą i pieprzem i dodaję też porządną garść zieleniny, najlepiej pietruszki oraz kolendry. Wylewam wszystko na patelnię z warzywami i na wolnym ogniu pieczołowicie mieszam i napowietrzam jajochę. Wyłączam patelnię, dodaję 3 kostki masła i wszystko mieszam, żeby uzyskać aksamitną, kremową konsystencję. Trochę dekoracji oraz jeszcze ostra, wędzona papryka do smaku. No i z takimi grzankami z jajochą to można wchodzić w nowy dzień.